Sprawdź, czy podane zdanie jest tautologią. Mamy tak, P, to musimy zapisać P. Potem mamy nieprawda Q, więc najpierw zapiszemy Q, potem nieprawda Q. Teraz mamy tak, P i nieprawda Q. Potem mamy jeśli P to Q. Potem nieprawda, jeśli P to Q. I teraz jeszcze mamy całe takie zdanie. P i nieprawda Q, wtedy i tylko wtedy, gdy nieprawda, jeśli P to Q. Dobra, i robimy sobie tabelkę. Dobrze. To tak, pamiętamy o ściądze, prawda? I wypisujemy tutaj wartości logiczne. jeden, jeden, zero, zero, jeden, zero, zero, jeden. No to teraz mamy, słuchajcie, nieprawda Q, prawda? No to tak, jeżeli Q miał wartość logiczną jeden, to jeżeli mamy nieprawda Q, to będzie zero. Jeżeli Q miało wartość logiczną zero, to nieprawda Q będzie miało wartość logiczną jeden. Jeżeli Q miało wartość logiczną zero, nieprawda Q będzie miało wartość logiczną jeden. Jeżeli Q miało wartość logiczną jeden, nieprawda Q będzie miało wartość logiczną zero. To teraz mamy P i nieprawda Q. To teraz co my robimy? Jeżeli było P i Q, to jeżeli mamy jeden i jeden daje jeden, zero i zero daje zero, jeden i zero daje zero, zero, jeden daje zero. Ale my teraz mamy tą kolumnę i tą P i nieprawda Q. Czyli nie patrzymy teraz na P i Q, bo tutaj mamy nieprawda Q, tylko patrzymy na P i na nieprawda Q. No to tak, jeden i zero daje zero. zero i jeden daje zero. jeden i jeden daje jeden, zero i zero daje zero. Teraz, jeśli P to Q, patrzymy sobie, jeśli P to Q, jeden i jeden daje jeden, zero i zero daje jeden, jeden i zero daje zero, zero i jeden daje jeden. Teraz nieprawda, jeśli P to Q. Nieprawda, czyli zmieniamy tutaj wartości logiczne.
No i teraz mamy tutaj równoważność. Zobaczcie, równoważność. jeden i jeden daje jeden, zero i zero daje jeden, jeden i zero daje zero, zero i jeden daje zero. No to my mamy tutaj tak, to i to. zero i zero, jeden. zero i zero, jeden. jeden i jeden, jeden. zero i zero, jeden. I już piszemy teraz komentarz, że to zdanie jest tautologią, gdyż jest zawsze prawdziwe. A jeszcze więcej przykładów oraz lekcje wprowadzające krok po kroku od zera i notatki do druku znajdziecie w moim pełnym kursie na app kropka matematykagryzie kropka p l.